Cześć, witam Was na moim kanale. Ja nazywam się Paweł Różański, jestem kolekcjonerem gier i konsol, ale również graczem. Zapraszam. Słuchajcie, z Xboxem trzysta sześćdziesiąt jest bardzo dużo rzeczy opowiadać. Tak naprawdę widzicie tutaj sporo gadżetów takich i konsolowych, i, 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 są, i są i gry. Jest i pad, który występował praktycznie przez całą generację, delikatnie modyfikowany, ale jednak bardzo podobny do siebie. Jak się to zaczęło? Był to, słuchajcie, dwa tysiące piąty rok, dokładnie dwudziestego listopada. Xbox trzysta sześćdziesiąt wyszedł rok przed PlayStation trzy i to bardzo dużo zmieszało rynek. Ja tak uważam, dlatego że w tamtym czasie miałem do czynienia z Xbox, z Xboxem trzysta sześćdziesiąt i naprawdę wychodziło bardzo dużo gier bardziej mul-, multiplatformowych, gdzie można było zagrać tak naprawdę na tych, na tych grach dużo lepszej rozdzielczości, w lepszej jakości grafiki niż na PlayStation trzy, która zresztą przecież, jak wiemy, właśnie wyszła rok później. Od czego to się zaczęło, jak to się stało, jakie były dodatki, coś, w co opłaca się dzisiaj zagrać i czy przede wszystkim warto kupić konsolę właśnie Xboxa trzysta sześćdziesiąt w da-, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Słuchajcie, na początku były dwie konsole, które wyszły dokładnie, mm, jakaś tam premium i jakaś tam okrojona. O co chodziło? Chodziło o to, to była, to była konsola pierwszej generacji, ja jej aktualnie teraz nie mam. One były mocno awaryjne. Dlaczego były awaryjne? Słuchajcie, jak na pewno znacie R R O D błąd, czyli tak zwany Red Ring of Death. Death. O co to chodziło? Jest, po to, to, po, z angielskiego jest to czerwony pierścień śmierci, tak? I jak to, jak to wyglądało? Wyglądało tak, że po prostu spoiwo, które było pomiędzy procesorem i tak samo grafiką, ono, ono z, z, od płyty głównej się po prostu odklejało i powst-, powstawało nie tyle zwarcie, tylko brak kontaktu. I przez to właśnie konsola przestawała działać. To było po jakimś tam czasie. Pierwsze, pierwszej generacji konsole właśnie miały problem tego typu. I pierwsze konsole, te pierwsze, takie pierwsze całkiem, które nie miały Wi-Fi, mm, bo to były właśnie te biedniejsze wersje, te, te bardziej bogatsze miały tą, tą wersję właśnie z Wi-Fi, czyli wbudowany moduł Wi-Fi. One miały największy problem. Później to stosunkowo zmieniano, starano się zrobić tak, żeby te konsole faktycznie jakoś sobie tutaj radziły, tak? Chociaż był problem aż do generacji pra-, prawie że w zasadzie przedostatniej, czyli Slima, o którym zaraz powiemy. Dlaczego ja bym chciał polecić? Bo ja bym chciał polecić kupno X-, Xboxa trzysta sześćdziesiąt w dwa tysiące dwudziestym drugim ro-, drugim roku. Słuchajcie, przystawki różnego rodzaju. Można było kupować moduły Wi-Fi właśnie, tak jak powiedziałem. Można, można było kupować na przykład Co do tego było takiego, tutaj bardzo ważna rzecz. Jak wiecie, ja jestem muzykiem, niektórzy nie wiedzą, to zapraszam sobie na odnośnik do innych moich filmów, o, o czym często mówię w zasadzie. Mamy tutaj taką bardzo poważną przystawkę tak naprawdę. To jest sprzęt, który przegrał z PlayStation, bo jak wiemy, Sony wprowadziło Blu-raye do standardu. No bo Xbox przegrał, jak wiemy, w tej, w tej, w tej generacji. Niewiele, ale jednak. I tu mamy, tu mamy właśnie H D D V D, przystawkę do Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Mam to w takim stanie, jaki mam, ale jak dorwałem, to po prostu musiałem to kupić i to kupiłem. Jest to działający egzemplarz, jak najbardziej. Płyt dzisiaj nie sta-, nie dostaniemy, nie kupimy nowego nośnika do tego, aby otworzyć sobie cokolwiek, ale były na tym wydawane koncerty, były, były wydawane na tym mm, filmy, różnego rodzaju rzeczy, które, mm, które naprawdę w tamtych czasach D V D było, tak świeciły triumfy, tak? Ale fakt faktem, H D D V D naprawdę jest to bardzo dobry sprzęt, jest to bardzo dobry nośnik i taki po-, dla, dla mnie potencjalnie miał szansę na to, aby się wzbogacić o rynek, jeśli chodzi o filmy, jeśli chodzi o też gry, gry właśnie komputerowe. Później, jak wiemy, no niestety Sony wyparło, niestety, dlaczego mówię niestety, zaraz o tym powiem, ale wyparło Xboxa, jeśli chodzi o tą przystawkę, bo ona była podłączana po prostu przez port, przez port, tutaj mamy U S B mm, i do tego trzeba było podłączać, oni to testowali, do tego się podłączało jeszcze zasilacz i to była taka gotowa przystawka do tego, aby móc odtwarzać faktycznie te wszystkie nasze specjalne udogodnienia, typu właśnie filmy. No dzisiaj wiadomo, mamy dużo bardzo serwisów streamingowych i tak dalej, ale kiedyś to naprawdę świeciło triumfy. Oni to testowali wtedy, ja to wyczytałem, że mm, to nie było tak mocno wpojone, zespolone w napęd konsoli Xboxa trzysta sześćdziesiąt, dlatego że to było bardzo drogie na, na tamten ów, na, na ów czas w zasadzie. I później z tego zrezygnowano. I to dosyć szybko. Wy-, wyszło parę dobrych filmów, wyszło dosyć sporo koncertów tak naprawdę na H D D V D, które dzisiaj próbuję sukcesywnie zdobywać, aby odtwarzać, aby sprawdzać, aby to może nie tyle modyfikować, bo dzisiaj już tego nie zrobimy, ale faktycznie ta przystawka jest jedna z takich, dla mnie moim zdaniem, jedna ważniejszych dla muzyka, tak? Bo naprawdę można było w tamtym czasie kupić dużo, zresztą właśnie zaznaczmy to, że płyty H D D V D były dużo tańsze niż Blu-raye, ja to pamiętam. Także to taka przystawka, którą posiadam, ja ją sobie odłożę, bo jak widzicie mam mało miejsca. I właśnie, co się, co się stało później? Później się stało tak, że z tych pierwszych konsol, której no ni-, niestety na, na razie nie posiadam i dzisiaj ciężko jest znaleźć egzemplarz, który jest naprawdę działający, taki, taki typowo działający, bo jak wiemy, mm, te konsole miały tego właśnie, mm, tego ringa, tak? <laughs> Czerwony pierścień ś-, śmierci. I słuchajcie, tą konsolę ciężko zdobyć, ja ją zdobędę. Najlepszą konsolą z tej partii, tych pierwszych Xboxów był tak zwany Jasper. Jasper był to, była to konsola, która na tyle, ja pokażę tutaj na wersji Steam, którą mam akuratnie dzisiaj białą.
Tutaj, tutaj, tutaj można było zobaczyć, taka nalepka była i nad tym, już nie pamiętam dokładnie, na czym to polegało, znaczy chodziło o, chodziło o tutaj mm, prąd, tak, jaki tam się podaje. Już nie, nie, nie chcę tutaj skłamać, ale to można wyczytać w internecie spokojnie i no, po-, polegało to na tym, aby to, tego Jaspera znaleźć. Dlaczego Jaspera? Jasper to była konsola, która była już bardziej dopracowana i ona sobie lepiej radziła z prądem, co też warto zaznaczyć, każda generacja Xboxa trzysta sześćdziesiąt mniej pobierała prądu, przez co też właśnie mniej się grzała. To jest bardzo ważne. I dobra, jeszcze raz biorąc tego Slima, bo to jest tutaj, tutaj tak jest też napisane, jest to Xbox trzysta sześćdziesiąt S Console, tak? To jest taka typowa slimka. Ja mam akurat w wersji białej, nie jest ona w jakimś super eleganckim stanie, ale jak, jak zobaczyłem białą, to musiałem ją po prostu nabyć. Jest to już dużo mniej awaryjna wersja od tej pierwszej wersji, a raczej kilku pierwszych wersji, które powstały właśnie na bazie Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I te konsole już się bardzo mocno dobrze zachowywały. Naprawdę trzeba było mocno, mocno, jeszcze raz będę to powtarzał, mocno katować konsolę, żeby ten pierścień śmierci czerwony powstał. Ale jednak dalej był z tym problem. Tu jest charakterystyczna sprawa, ponieważ w pierwszym, w pierwszym Xboxie mieliśmy mechaniczny przycisk tutaj włączania. Tutaj już mamy dotykowy. Jeżeli podłączymy to do prądu, on automatycznie tutaj reaguje na dotyk naszego opuszka palca. Bardzo fajny temat. W tamtych czasach to było mocno promowa-, promowane, jak wiecie, bo wszystko stawało się dotykowe, wszystko stawało się takie jakby nowoczesne. No i też między innymi konsole musiały w to wejść. Kolejną taką tak naprawdę najważniejszą konsolą, która była już produkowana, jak wychodził Xbox One pierwszy, to był właśnie ten ostatni wypust i on był naprawdę dosyć, dosyć późno produkowany. Był to, był to tak zwany, tutaj będzie na nalepce, Xbox trzysta sześćdziesiąt E. Wyglądał taki, <laughs> ja zawsze się śmiałem, że on wygląda trochę jak magnetowid, taki kiedyś jak były, prawda? Nawet wielkością pasuje, chociaż tu nie ma wejścia na V H S, jak widzicie, on jest trochę przerysowany. No taką wersję akurat dostałem, ale y, wygląda bardzo fajnie, tak dosyć, dosyć skromnie, ale mi się, mi się właśnie podoba najbardziej. Jak wiemy dzisiaj, jak PlayStation pięć, akurat tutaj nie wiem, czy u góry będzie widać, ale dosyć, no dosyć, bardzo futurystycznie. Ta konsola jest ładna, bardzo ładna. Mamy tutaj przycisk również taki dotykowy, to nie mamy, nie, nie mamy, przepraszam, tu nie mamy dotykowy, tylko tu już mamy na klika. To jest fajniejsze, jak wiemy, jak ktoś używał trzysta sześćdziesiąt typu Slim, to pamięta, że ten przycisk lubił się zepsuć, naprawdę lubił albo lubił nie zareagować, czasami przechodząc nawet można było delikatnie uderzyć konsolę i on się potrafił wyłączyć. Tak bywało. Ja miałem konsolę trzysta sześćdziesiąt dwa miesiące po premierze i coś na ten temat wiem.
I tutaj to naprawiono. I z-, zaznaczmy też bardzo ważną rzecz, że w pierwszej konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt konsola pobierała dwieście trzy waty, a później na końcu ta pobierała tylko sto dwadzieścia. Jak to jest bardzo dużo, to jest praktycznie połowa, połowa pobo-, poboru prądu, przez to też się konsola mniej grzała, więc tą konsolę najbardziej polecam, żeby dzisiaj sobie kupić w dwa tysiące dwudziestym roku, dlatego że te konsole naprawdę wytrzymują, grają do dzisiaj. Znam osoby, które grają naprawdę już sporo lat, po-, ponieważ są graczami casualowymi i oni sobie grają raz na jakiś czas, a jak mają jakieś wolne, to wtedy sobie pograją troszkę dłużej. Aczkolwiek te konsole mają to do siebie właśnie, że one, one, one się naprawdę nie psują, mają dużo, sporo takiej, y, z-, zasobu, <laughs> zasobu, y, y, mniej błędów, tak, aby, aby to faktycznie się spokojnie przestawiało w ten sposób, żeby się nie psuło. Jest tak faktycznie. Przechodzimy sobie dalej. Y, dobra, pokażmy pada. Pad do trzysta sześćdziesiąt wygląda w ten sposób, on się wiele nie zmieniał. Y, jest bardzo wygodny. Ja ogólnie powiem Wam szczerze, że nawet wybierając k-, kontroler do, do komputera, jak, jak widzimy tutaj jest szata graficzna akurat mojego kanału, ale grając na komputerze często wybieram, bo jak wiemy z Windowsem moż-, można to połączyć, lepiej z Xbox One'a podpiąć pada, bo z tym trochę trzeba modyfikować, ale ja naprawdę bardzo lubię tego pada po dzień dzisiejszy i ja go używam. Problem jaki był w trzysta sześćdziesiąt taki, że mieliśmy tutaj baterię. Nie mieliśmy do ładowania, tylko mieliśmy właśnie, nie mieliśmy akumulatorków, znaczy możemy ich do-, dokupić, ale mamy na baterię. Ja nigdy nie kupowałem baterii, do, do, znaczy akumulatorków i do dzisiaj, do dzisiaj tak naprawdę wychodzę z założenia, że lepiej sobie kupić na przykład kupić sobie taki pak baterii. Ja używam zwykłe baterie. Zawsze ja nie kupuję żadnych jakichś nie wiadomo jakich baterii. Zwykłe alkaliczne baterie, w tym wypadku mam Panasoniki. Jest tu, jest tu czterdzieści baterii i ja je zawsze mam przy sobie po prostu. Jeżeli potrzebuję, to sobie paka dziesięć sztuk wyciągam i ja po prostu baterię mam. Dzisiaj to nie jest takie drogie jak kiedyś. Kiedyś był problem z tego typu sprawami, bo wiemy o tym, że taka bateria potrafiła kosztować sama jedna, czasami nawet pięć złotych. Dzisiaj to już jest tanie, można sobie w jakimś elektromarkecie spokojnie znaleźć, y, jakąś opcję promocji, która na to pozwala. I do różnych sprzętów, jak wiecie, ja mam dzieci, mam trójkę synów, jedna zabawka się zepsuje, znaczy zepsuje, wyładują się baterie, druga się tam wyładuje i są problemy. Tutaj tego problemu ja nie mam, bo mówię, kupię sobie te czterdzieści, czasami nawet sto baterii, kiedyś miałem, wykorzystałem już, ale ja te baterie zawsze u siebie mam i sukcesywnie staram się to wymieniać, aby nie mieć takiego problemu, że trzeba nagle wyładować. Chociaż tych padów już na dzień dzisiejszy mam kilka do trzysta sześćdziesiątki, ale fakt faktem ten problem istnieje, bo nigdy nie wiemy w tej sytuacji, kiedy ten pad się wyładuje, bo to jest bardzo różnie. To nie jest tak, jak podłączymy tutaj, jak widzicie, pady do P S cztery czy do, czy do P S pięć nawet, bo zaraz przejdziemy do gier na, na trzysta sześćdziesiątkę.
Ale tutaj się naładuje, widzimy sobie wskaźnik naładowania, ale zawsze mieć lepiej dwa pady, prawda? Tutaj w tej sytuacji możemy mieć nie, nie, nie dwa pady, tylko możemy mieć tylko dwie baterie, y, jakieś tam dodatkowe, nowe i to spokojnie wystarcza. Wiadomo, trzeba w to zainwestować, bo baterie kiedyś były drogie. Przechodząc teraz do gier. <clears throat> Dlaczego bym chciał polecić Xboxa trzysta sześćdziesiąt dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym roku? A chociażby dlatego, że jest naprawdę bardzo dużo gier multiplatformowych, które chodzą w wysokiej naprawdę, znaczy wysokiej, dużo wyższej, no wyższej, umówmy się wyższej, bo zaraz będzie gównoburza, wyższej rozdzielczości jak na PlayStation trzy. I tutaj mowa jest o tytułach właśnie multiplatformowych. Ja pamiętam, jak kupowałem Xboxa trzysta sześćdziesiąt, wtedy wychodził, nie pamiętam jak to gra wychodziła, ale pamiętam, że kupowałem, nie wiem, nie wiem dlaczego mi to utkwiło w pamięci, ale kupowałem w Tesco, była promocja na Assassin's Creed cztery Black Flaga. I naprawdę on no, chodził sporo lepiej, była, był bardziej responsywny w grze, nie było takich przeskoków, F P S-ów było więcej niż na PlayStation trzy, bo już wtedy PlayStation trzy po-, posiadałem, ale trzysta sześćdziesiąt kupiłem dla, dla właśnie tych serii i zaraz powiem, o co chodzi. Gears of War. Mamy jedynkę i zobaczcie, mamy tutaj w sześćdziesięciu hercach na P S trzy, naprawdę było bardzo mało, mało było gier, które chodziły w sześćdziesięciu F P S-ach. Jak wiadomo, jest to napisane, Only Xbox trzysta sześćdziesiąt, Gears of War, kapitalna seria, każdemu to polecam, ja tych gier mam kilka tutaj, Motorsport zaraz sobie odłożymy. Mamy tutaj oczywiście dwójkę, ja te wszystkie gry, y, przeszedłem, wszystkie Gears of War'y. Gears of War było dokładnie cztery. Jeden, jeden z Gears of War'ów był nasz, z naszego polskiego studia, który zrobiłem Judgment tak, tak zwany. To była taka może nie tyle kontynuacja, osobna wersja, która wychodziła i jak się nazywało to studio, kurczę, nie mogę teraz... People Can Fly? Coś takiego. W każdym razie wypuściła tą grę, ona była taka osobna, nie było to to samo co, co Gears of War, ale Gears of War to naprawdę jest super ekskluzyw na, na konsolę Xboxa trzysta sześćdziesiąt i gorąco polecam, dla tej samej gry nawet można dzisiaj kupić. Jak wiemy, konsola trzysta sześćdziesiąt dzisiaj jakąkolwiek sobie kupimy, żeby nawet podziałała na kilka tytułów, to jest koszt raptem sto pięćdziesiąt złotych. Warto, naprawdę warto, wydaje mi się, że warto. Kolejną gierką, która jest specyficzną grą, to jest Too Human. Too Human, <laughs> bardzo specyficzna gierka, polecam się też za-, zagłębić w ten tytuł. Nie ma jakichś ocen specjalnych, ale wydaje mi się, że spokojnie można sobie tą gierkę polecić. Nie będę mówił, na czym to polega, bo powinniście w nią po prostu zagrać. Ja tą grę przeszedłem od początku do końca i uwierzcie mi, że naprawdę warto. Kolejną, kolejną grą, która... Znaczy, no tutaj mamy Gears of War dwójkę, mam akurat, chciałem się pochwalić, tak? Gears of War, tylko że w klasiku, w nową nówkę w folii i ja ją sobie za niedługo już wezmę w protektor in, od Invisible Black. Jak widzicie, jest zalakowana, Tak jak to Xbox zawsze tutaj ma po boku. To jest ciężko podrobić. Bardzo mi się to podoba. Szkoda, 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 że Sony czegoś takiego podobnego nie robi, bo folie prawdopodobnie na dzień dzisiejszy już potrafią sobie to podrabiać i robić. W wersji angielskiej bardzo się z tego cieszę, podoba mi się to. Kolejną, kolejną taką serią, która, o której trzeba powiedzieć, jest Halo. Tu mamy akurat Halo Wars, to za chwilkę. Mam akurat tylko takie Halo, dlatego że jak wiemy, dzisiaj mając Game Passa możemy przegrać gier bardzo dużo z tego uniwersum. Halo, słuchajcie, to jest naprawdę, ja uwielbiam strzelać do kosmitów, coś takiego, oprawa graficzna, no jest, jest naprawdę, to jest z jakiegoś bundla kopii, było do, do konsoli dodawane. Uwielbiam, uwielbiam, jeszcze raz uwielbiam Halo. To jest, tu mamy akurat czwórkę, najnowsza Halo Infinite, też ogrywam aktualnie, nie pokazuję tego na kanale, bo nie ma to najmniejszego sensu, wiem o tym, że niektórzy ograli, ci co chcieli i ci co śledzą tą serię, to na pewno ograli Infinite. I gram to, bo jest w Game Passie do, dodane po prostu, ale Halo ogólnie, ogólnie Halo było też, również było cztery, cztery były w, w chyba cztery, tak? Tak, bo pierwsza była na Xboxa klasycznego i później ona wyszła w takiej wersji mm, na, na trzysta sześćdziesiąt jako taki remaster, tak to można nazwać. Nie pamiętam, jak ona się dokładnie nazywa, ale chyba yy, kurczę, no, no nie pamiętam aktualnie. W każdym razie mieliśmy, mieliśmy cztery te wersje. Druga, druga rzecz, kolejna rzecz to jest Halo Wars. Również jest napisane Only on Xbox trzysta sześćdziesiąt. Halo Wars to jest R T S. Ja lubię bardzo R T S-y, jak wiecie. Bardzo mało jest gier R T S na Xboxa ogólnie, ale Halo Wars, znaczy ogólnie R T S-y, te, które wyszły na Xboxa ogólnie, to naprawdę są na tyle dobrej jakości, że spokojnie można je polecić i spokojnie w, ciem-, w ciemno można brać. Jest ich mało, ale naprawdę są to super gry. I teraz najważniejsza gra dla mnie, można powiedzieć, taką, dla której bym spokojnie kupił tą konsolę. Jeżeli ktoś jest fanem na przykład gier samochodowych, mam tylko jedną, Forza Motorsport cztery. Wyszły cztery części na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, bo jedna wyszła Horizon. Słuchajcie, jest to różnica. Mi się bardzo podoba, że taką różnicę zrobili. Szkoda, że mm, Playak czegoś takiego nie ma, nie? Czyli mamy Gran Turismo, szkoda, szkoda, że Gran Turismo nie ma czegoś takiego jak, jak Horizon, bo naprawdę Forza Horizon jest grą nieprzeciętną, jest bardzo poważnym tytułem w świecie gier wyścigowych, chociaż jest to gra arcade'owa. Forza Motorsport to, to jest, to jest, to jest tytuł, który odbywa się na torach tak jak Gran Turismo. Tu, tutaj już mamy bardziej takie poważne, y, po-, poważną jazdę. Do tego też również powstawały różnego rodzaju kierownice, można było też, też dokładać. Troszkę odeszli ostatnio od tego, nie wiem dlaczego. Wiem, że ma powstać najnowsza Forza Horizon, y, Forza Motorsport. Horizon już, już jest, przecież dzisiaj mamy, ale mm, wiem, że ma wyjść najnowsza odsłona i na pewno ją zakupię. Może będzie i też w Game Passie, to jest też możliwe. Jak widzicie, Better with Kinect Sensor. Tak, tu można, że lepiej jest po prostu z Kinectem zagrać.
Dlaczego jest warto kupić Dlaczego jest warto kupić Xboxa trzysta sześćdziesiąt w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? A chociażby dlatego, że jest dla tych, dla tych gier. I Xbox trzysta sześćdziesiąt nie jest drogi. Możemy sobie kupić w różnej wersji, w różnej naprawdę konfiguracji, ale jest, jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, której nie przygotowałem na dzisiaj, bo mam za dużo, za dużo tutaj dzisiaj burdelu, akurat prze-, przebudowuję, kończę powoli pokój gracza i też youtubera powiedzmy, więc chcę to wszystko zmodyfikować na taki sposób, aby to się faktycznie dobrze przedstawiało. Jest bardzo ważna rzecz, Kinect. Kinect, słuchajcie, porównując do PlayStation trzy Kinecta, yy, czyli do Move'ów z PlayStation trzy, to jest przepaść. Jeżeli chodzi o gry, które można polecić, na przykład mm, polecić można jakieś tam gry dla dzieci, bo można, jakiś Kinect Adventure na przykład, czy wiele rzeczy było implementowane do gier, takich typowych tytułów z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, jeśli chodzi o gry ekskluzywne nawet, dużo było implementacji tego typu, aby wykorzystywać Kinecta. Czy to było dobre? Nie, ja uważam, że nie. Powinny być te gry wyszczególnione i wydzielone tak, jak jest to w PlayStation dzisiaj, jak było na PlayStation cztery chociażby, tak? Jak mieliśmy pierwszego V R-a, za niedługo wychodzi dwójka. Ja nie chcę porównywać dzisiaj podczas tego odcinku, ale z PlayStation z Xboxem, jeśli chodzi o trójkę i Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ale słuchajcie, naprawdę Kinect to była, to, to był sprzęt dużo, dużo bardziej jest, w dalszym ciągu zresztą właśnie, bardziej zaawansowany od, od mm, Move'ów, które, umówmy się, w, w grach, no jeszcze może jakoś tam, no bo na PlayStation faktycznie do, do Move'ów gry były może troszkę bardziej, bardziej były przygotowane te gry, one lepiej się zachowywały, ale na Xboxie, jeżeli chcieliśmy zagrać w jakieś gry sportowe, to nie było nic po prostu lepszego. I tak jest do dzisiaj. Jeżeli chcemy sobie zagrać, spróbować coś, zagrać sobie tak, jak ja często Wam tłumaczę, może nie tłumaczę, to jest, to jest złe słowo, ale jak mówię, że sobie czasami potrafię i lubię zagrać w niedzielę z rodziną na Kineccie, a nie na Move'ie, no to dlaczego tak jest? No trzeba sobie po prostu włączyć, załączyć, bo dzisiaj to są bardzo tanie rzeczy, jeszcze tanie, bo wydaje mi się, że kiedyś te Kinecty pierwsze będą drożyć, ale żeby sobie porównać, zobaczyć, jak to wygląda, jaka jest responsywność i na jakiej zasadzie jest to zaawansowanie, może nie graficzne, tylko właśnie responsywność, te wszystkie czytanie ruchów, nie trzeba mieć pałek w ręku, jak na PlayStation Move. Hmm, czy mamy jedną pałkę, czy mamy dwie, no to miało znaczenie, ale dalej to nie było to samo. Na Xboxie w, z Kinectem naprawdę te rzeczy, tak jak, tak jak dzisiaj PlayStation ma, ma V R-a i, i, i Microsoft nie ma tego. Naprawdę warto porównać i słuchajcie, za pieniądze takie, gdzie dzisiaj Xbox trzysta sześćdziesiąt kosztuje, wydaje mi się, że spokojnie można sobie coś takiego mm, sprawić, zagrać, spróbować przynajmniej, żeby mieć może nie tyle wiedzy, ale dobrze się pobawić. Ja tak uważam.
Co do konkursu, takie ogłoszenie parafialne delikatnie. Konkurs się już tworzy, już będzie robiony, dlatego że czekałem jeszcze, okazało się, wiemy o tym, że mówiłem na ostatnim odcinku, że już wszystko dochodzi. Doszło, jak widzieliście na grupie, na którą też zapraszam, czyli grupa się nazywa A Ty Grasz na Facebooku, do której serdecznie zapraszam, tam się sporo dzieje, jest nas coraz więcej i właśnie zapraszam jeszcze raz. W każdym razie nie doszłam jeszcze, bardzo ważna rzecz, do konkursu i już wiem, że jest wysłana, więc prawdopodobnie po weekendzie już ten odcinek wleci. Będzie grubo, także naprawdę bardzo proszę o cierpliwość. Troszkę to trwa, ale chciałem to zrobić na urodziny mojego kanału, czyli na ten cały rok, ale troszkę się przedłużyło. To nie jest moja wina, także bardzo proszę o wyrozumiałość. Tak wygląda odcinek. Proszę o jakieś tam lajki, proszę o komentarze, proszę o subskrypcję, bo to wiecie, że bardzo motywuje ludzi typu youtuberów, takich małych jak, jak ja właśnie, nie? Lubię rozmawiać o grach, lubię rozmawiać o technologiach tego typu. To chyba tyle, tyle z mojego, z mojego miejsca. Dziękuję, do zobaczenia, cześć.